Cześć, jak odżywiają się studenci? Na to pytanie usłyszymy odpowiedź od kilku zapytanych osób.
Jak odżywiają się studenci?
Dobrze się odżywiają, jak mają pieniądze. A jak nie, no to różnie.
Ja wiem, no chyba uważam, że dobrze. Choć mało kupują, zakupy robią skromne, ale dobrze. To co najlepsze, to biorą. No bo biorą po pomidorku, po jabłuszku, czy po jednym bananie, prawda? No tak nierozrzutnie, ale za to dobrze.
W tej chwili naprawdę nie mam pojęcia najmniejszego. Kiedyś się studiowałam, teraz nie mam.
Ale po artykułach na przykład jakie zakupują, czy można wnioskować, że żyją oszczędnie?
Strasznie, po dwie cebulki kupują, po jednym pomidorku.
Czy według pana studenci żyją oszczędnie?
Bardzo, muszą oszczędnie. W ogóle wszyscy oszczędnie żyjemy.
Wydaje mi się, że średnio. No tak, no bo po prostu zależy jaki student i zależy jakie ma utrzymanie i jakie warunki finansowe studentów. Studenci mają bardzo różne warunki finansowe. Jeden jest biedny, drugi bogaty bardzo. Znam bardzo bogatych.
Uważam, że skromnie, ale bardzo zdrowo. Dużo jest, tak, to znaczy zwracają uwagę właśnie przede wszystkim na witaminy, na tego typu rzeczy. Zauważyłem, że dużo z nich po prostu przeszło na wegetarianizm. Cóż mogę więcej powiedzieć?
Ale żyją oszczędnie?
Żyją bardzo oszczędnie, bardzo oszczędnie i skromniutko, bardzo skromnie.
A co najczęściej kupują?
Kupują szypiorek, ogórki, kilka pomidorków, naprawdę takie rzeczy. Dwie cebulki, no coś takiego, bardzo mało rzeczy.
Raczej oszczędnie i biednie.
I biednie?
I biednie.
A na przykład ilości artykułów, które u pana zakupują, czy są duże, czy raczej?
Nie, no jak przychodzą studenci, to jest tragedia. Jedno, dwa jajka, najchętniej to by brali po pół. <laughs> Poważnie mówię. Trzech studentów na dwa jajka, to poważnie.
Dzień dobry, czy mógłby nam pan odpowiedzieć, jak według pana odżywiają się studenci? Czy żyją oszczędnie, czy raczej są rozrzutni?
Bardzo oszczędnie, coraz gorzej.
A na przykład po artykułach, które zakupują, na przykład po ilości, nie wiem, jajek, można wnioskować...
Jedną sztukę, dwie sztuki jajka kupują.
Kiepsko żyją.
A na przykład po artykułach?
No, dużo nie kupują.
A na przykład w ilościach ile dużo?
No, dwie sztuki Matiasza, jedną małą makrelę i...
A czy są też rozrzutni studenci, jak pan myśli?
Chyba nie, bo nie mają z czego.
Raczej żyją oszczędnie.
A na przykład w jakich ilościach kupują u pana jajka?
No, proszę pana, bardzo mało, 2, 3 do 5 sztuk.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Pana, jak według pana odżywiają się studenci?
Studenci?
Mhm.
Trudno powiedzieć.
Ale jak pan myśli, żyją oszczędnie, czy raczej są rozrzutni?
Nie no, student musi być oszczędny. No bo studenci podobno są biedni, to powinni mieć jakieś swoje stołówki.
A ja się z panem nie zgadzam. Studenci nie są biedni, proszę pana.
Dlaczego?
Studenci są zmuszeni do biedy znoszenia. A akademiki im ciągle podrożały i ciągle mają problemy z tym akademikiem. Mówię panu, to jest naprawdę nieprawdą, co pan mówi. Niech pan teraz coś powie, że student jest biedny.
Może kolega coś powie, o. Kolega student.
Oni naprawdę niewiele mogą sobie kupić, proszę pana, ci studenci, oni niewiele mogą sobie nakupić. Mają problemy z pieniędzmi od samego wstania rano. Co tu zjeść, żeby coś kupić?
Mogłaby nam pani odpowiedzieć na pytanie, jaki alkohol najczęściej kupują studenci? Czy w ogóle po alkoholu?
Czysty alkohol. Przede wszystkim czysty, tak.
Czysty?
No i wódkę.
Wódkę?
Żubrówkę. Z sokiem jabłkowym.
A w jakie dni najczęściej?
Piątki, przed weekendem.
Weekendy?
Przed sesją.
A w czasie sesji? Orientuje się pani, czy spożycie alkoholu jest większe, czy raczej spada?
No nie spada, nie spada, ale są bardzo zdenerwowani. Wtedy kupują inny alkohol.
Na przykład?
Kolorowy.
Aha, kolorowy. A na przykład tanie wina, czy są kupowane?
Nie, u nas nie ma. My nie prowadzimy w ogóle tego.
Nie ma? Mhm.
Na Szczytnickiej tam prowadzą wina.
A jak pani myśli, studenci kupują tanie wina?
Kupują, bo jak myśmy mieli przedtem, to kupowali ciągle. To byli stałymi klientami. Zresztą to zawsze jest tak. Całe życie tak było, że studenci kupują. Pieniędzy nie mają.
Czy to prawda, że studenci ostatnio mniej piją alkoholu?
No u nas wcale ich nie widać, proszę panią.
Nie widać?
Nie.